Hej, tutaj Syrion, witam Was w moim kolejnym materiale. Tym razem nieco o grupówce. Przypomnę, grupówka Poe Regalis, było początkowo 7 sztuk. Filmik możecie znaleźć gdzieś tam na moim kanale, bodajże drugi poradnik. Dlaczego mówię, że było? Informowałem już o tym na Facebooku, że jak wróciłem pod koniec sierpnia z moich wojaży po Norwegii, to niestety stwierdziłem, że dwie sztuki mniej jest. Były takie, no oprócz tego, że padnięte, no takie jakby zagłodzone. Tak, tu w międzyczasie wam pokazuję, jak przewraca się mój karmik, tak, no bo przecież przechyliłem. Tak czy inaczej, dwie sztuki padły tak jakby z głodu, nie wiem, były strasznie, strasznie zabidzone. Być może po prostu ich, jak to nazwać, siostry, bracia nie chcieli dać im się pożywić. No i niestety padły. Miały strasznie takie wychudzone odwłoki, nie były w ogóle nadgryzione. No i niestety je po prostu wyjąłem na dwie sztuki mniej niestety. Także mamy w chwili obecnej 5. Jak możecie zauważyć, są różnej wielkości, jedne urosły bardziej, inne mniej. Już myślę powoli o tym, aby je przesadzić w coś większego, znaczy przenieść do większego pojemnika. W chwili obecnej grupówka ma 27 tygodni. Moment zleciało, a wydaje mi się, jakbym ją niedawno założył. Tak więc, no skromnie dosyć tam mam. Prawda, czyli w chwili obecnej kokos i taki karmnik z Matchboxa, wsadzam tam jakiś wylęk, czy prawda, młode osobniki karaczanów różnych gatunków. Tu wam pokazuję, jak się właśnie urządziły pod połówką kokosa i tam często siedzą. O, no i tutaj też takie ważne <laughs> ostrzeżenie, każdemu się może zdarzyć, nawet ja tutaj lekko drygłem. O, jest od razu szybkość POE pokazana znowu mi, no, uciekła. Ciężko stwierdzić, bo nie wiadomo jaka płeć, więc wrzucam z powrotem. Zgubiłem główną myśl, więc 27 tygodni ta grupówka już ma. Możecie zauważyć szybkość. Dosyć skromnie trzymam, ponieważ łatwiej mi jest po prostu sprzątać. Nie wsadzałem im tam też żadnych roślinek. No i tak jak mówię, no będę je już przesadzał w coś większego. Myślę, że jeszcze mogą być ze sobą razem, ale za jakieś, nie wiem, 2, 3, 4 miesiące pewnie już się będę powoli rozdzielał. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, hej.
Hej, podoba Ci się to, co robię na YouTubie? Zostaw zatem łapkę w górę, napisz komentarz pod tym filmikiem, poleć go swoim znajomym, zalinkuj go na fejsie. Wszystkie te czynności spowodują, że będę miał motywację do robienia kolejnych filmików, a na pewno chcę zobaczyć, jak się gdzieś przejęzyczę, powiem jakąś głupotę lub inną rzecz, prawda? Także do zobaczenia w nowym materiale. Cześć!